Chciałem Wam przedstawić nowy projekt, tym razem jest to Porsche 924, który kupiłem już jakiś czas temu.
Samochód nie miał silnika, dlatego razem z głównym projektem kupiłem też autodawcę. No i w tym dawcy był teoretycznie sprawny i kompletny silnik. I plan był taki, żeby wykorzystać blok z oryginalnego projektu i całą resztę, czyli głowicę, koło zamachowe, sprzęgło i wszystkie kolektory, kadżeta i tak dalej, wszystko wykorzystać z dawcy.
Włączyłem bak, czyli poziomu wlew. Klapka wróciła na miejsce.
Do układu chłodzenia tutaj będziemy stosować taki płyn chłodniczy, który ja już kiedyś stosowałem w Bentleyu. To jest płyn chłodniczy, który nie posiada wody w swoim składzie i ma temperaturę wrzenia 180. Chciałem Wam pokazać skończone wnętrze. I tu mamy mieszaninę części z różnych aut. Te boczki są z innego auta, dostałem od znajomego. Ta deska jest z dawcy, ona była kiedyś czarna, ona jest regenerowana. Tunel jest z innego samochodu. To jest kupiony, ten podłokietnik jest kupiony osobno, tam jest schowek na kasety. Tutaj są tapicerowane na nowo fotele. One są tapicerowane według mojego pomysłu, czyli tutaj jest ekoskóra, a tu gdzie się siedzi jest materiał. Tak chciałem i tak mi się podoba. A są nowe pasy z niemieckiej firmy Oldtimer Sicherheitsgurte DE czy coś takiego. Podsufitka jest wyciągnięta z innego samochodu i przetransportowana tutaj. Boczki też musiałem dokupić, bo były w tragicznym stanie. No mamy tutaj trójramienną kierownicę Indianapolis oraz zmodyfikowany licznik, gdzie został obrotomierz przeniesiony z prawej strony tutaj na lewą. Elektryczne szyby, które już były na wyposażeniu. No i tak jak mówię, klimatyzacja, która jest przeze mnie dołożona. Radio Blaupunkta, dwa głośniki w seryjnych miejscach tam i dwa głośniki w bagażniku. Wszystko działa, wszystko jest skończone.
Zamknąłem układ chłodzenia. Tutaj mamy ten nowy zbiorniczek. To jest stary korek zastosowany, ocynkowany, bo on nam wystarczy, ponieważ on nie musi trzymać żadnego dużego ciśnienia.